Minister Sprawiedliwości Jarosław Gowin, dzień dobry.
Witam Państwa.
Pan, panie ministrze, też zapałał nagłym politycznym afektem do marszałkini Nowickiej?
Nie znam słowa marszałkini.
Pani Nowicka się takim posługuje na określenie własnej funkcji. Wicemarszałkini.
Ja mówię pani marszałek. Nie, nie mam żadnego afektu do Wandy Nowickiej.
Dlaczego jej będziecie tak gorąco bronić?
Kierownictwo klubu przeprowadziło analizę sytuacji politycznej. Doszło do wniosku, że cała ta inicjatywa wymiany pani marszałek Nowickiej na panią poseł Grodzką to jest taka cyniczna zagrywka polityczna Janusza Palikota i zapadła
A ta zagrywka to nie jest hipokryzja i cynizm? Kuriozum, panie pośle, panie ministrze.
decyzja o tym, aby klub Platformy głosował przeciwko odrzuceniu Wandy Nowickiej. Nawet wprowadzono w tej sprawie dyscyplinę, a to nie jest sprawa sumienia.
I pan się pod tą decyzją podpisuje?
Ja nigdy nie łamię dyscypliny tam, gdzie nie chodzi o sprawy fundamentalnie ważne.
No tyle, że rok temu sam się pan wstrzymywał od głosu w tej sprawie, w sprawie poparcia dla Nowickiej. To nagle teraz okazuje się, że Nowicka jest taką świetną wicemarszałek czy wicemarszałkinią?
Ja nie mam żadnych złudzeń co do kwalifikacji politycznych pani marszałek Nowickiej.
No to w imię czego jej bronić?
Jeżeli pan redaktor chciałby bardzo dociekać, to z tych dwóch kandydatur bliższa byłaby mi, czy mniej odległa byłaby mi kandydatura pani poseł Grodzkiej, ale w takiej sprawie klub ma prawo wprowadzić dyscyplinę.
Powie pan wprost, że chodzi o to, żeby wsadzić Palikotowi kij w szprychy i o nic więcej.
Nie, nie sądzę, żeby Janusz Palikot miał z tytułu tego głosowania więcej wewnętrznych kłopotów w klubie niż ma, bo z tego, co słychać, ten klub jest ogromnie podzielony.
A i na to liczycie, że tu Nowicka, tu Grodzka dzieli rządź, divide et impera.
Nie ma żadnego powodu, dla którego partia rządząca miałaby ułatwiać sytuację partii opozycyjnej i to jeszcze będącej w tak czasami brutalnej wręcz opozycji jak ruch Palikota wobec nas, ale myślę, że tutaj nie kalkulacja taka stricte polityczna o tym decyduje, tylko poczucie niesmaku klubu Platformy, że sprawa i Wandy Nowickiej, i Anny Grodzkiej jest tak cynicznie rozgrywana.
No tak. I to chyba tłumaczy całe postępowanie Platformy. Posypał pan głowę przed premierem? Popiołem?
Wyjaśniliśmy powody, dla których doszło do takiej rozbieżności zdań.
Ale przyznał pan, że zachował się niezbyt fortunnie, jak mówi premier?
Wiele osób w tej sprawie popełniło rozmaite drobne błędy, nie wynikające ze złej woli. Wśród tych osób jestem także ja.
A pan popełnił jaki błąd?
Za mało rozmawialiśmy i chyba pan premier był zaskoczony moim stanowiskiem, chociaż mnie się wydawało, że artykułowałem to stanowisko wcześniej całkowicie wyraźnie.
Miał do pana żal, pretensje? Kłócił się, awanturował, krzyczał, emocjonował?
Nie, panie redaktorze. Takie wyobrażenie o Donaldzie Tusku jako człowieku, który emocjonalnie wbija swoich rozmówców w ziemię, jest kompletnie oderwana od rzeczywistości.
Wbija, ale nie emocjonalnie. Czy emocjonalnie, ale nie wbija.
Musieliśmy sobie niewątpliwie wyjaśnić przyczyny i okoliczności takiej publicznej rozbieżności zdań, ale pan premier przyjął moje wyjaśnienia, sprawa jest zamknięta.
A szef klubu przyjął, bo on mówił na antenie RMF-u, że pan wprowadzał Sejm w błąd.
Nie rozmawialiśmy na ten temat, ale na pewno nikogo nie wprowadzałem w błąd.
Mówi Grupiński, sprawdziliśmy naszą ustawę, spec od konstytucji potwierdzili, że nasz wniosek czy nasz projekt jest z tą konstytucją zgodny. A Gowin wprowadzał w błąd.
Pan doskonale wie, że na dowolny temat można zdobyć dowolnie różne ekspertyzy prawników. Natomiast moje stanowisko zbieżne jest ze stanowiskiem Sądu Najwyższego, nie pierwszego prezesa, tylko Sądu Najwyższego.
Tylko słucham.
To pierwszy prezes podpisuje stanowisko sądu.
To było Biuro Studiów i Analiz Sądu Najwyższego.
Nie, no ale panie redaktorze, podpisany dokument, nie, dokument podpisany przez pierwszego prezesa Sądu Najwyższego jest oficjalnym stanowiskiem Sądu Najwyższego.
No. Jednego analityka. Przy pełnym szacunku dla niego.
Takie samo stanowisko zajął prokurator generalny, Biuro Analiz Sejmowych, no czy czołowi konstytucjonaliści, na przykład pan profesor Andrzej Zoll, były prezes Trybunału Konstytucyjnego.
No to tak. Pan będzie uznawał, że każde wprowadzenie do polskiego prawodawstwa związków partnerskich jest z konstytucją sprzeczne.
Nowa instytucja oparta na takiej samej strukturze jak małżeństwo. Instytucja, która niekoniecznie musi być związkiem kobiety i mężczyzny, jest sprzeczna z konstytucją.
Powie pan, znaczy przyzna pan, że jak na partię jedną, to co mówi pan i to, co mówi Rafał Grupiński, no, nie świadczy dobrze o wewnątrzpartyjnej miłości.
Wewnętrzny pluralizm zawsze był siłą Platformy, a nie słabością. Natomiast na pewno powinniśmy więcej ze sobą rozmawiać i myślę, że cała ta sytuacja była przede wszystkim no, jakąś lekcją dla kierownictwa klubu, bo ten projekt Artura Dunina był nieprzedyskutowany, wprowadzony tylnymi drzwiami, no skończyło się tak, jak się skończyło.
To może o to chodzi. Może chodziło właśnie o to, żeby rozhuśtać Platformę, żeby Lewica się pokłóciła z prawicą, żeby Gowin zaprotestował, Tusk, żeby osłabił swoje rządy. Wszyscy są zadowoleni.
Nie wiem, czy o to chodzi, na pewno mnie o to nie chodzi.
A nie jest tak, że dla liberałów i konserwatystów Platforma robi się za ciasna, za duszna, za mała?
Jeżeli będziemy ze sobą rzetelniej rozmawiać, rzetelniej niż w ciągu ostatniego roku, i mam na myśli przede wszystkim debaty wewnątrz klubu, to na pewno będziemy szli tą samą drogą.
Nie czuje pan, że prędzej czy później Tusk się pana za to piątkowe zachowanie pozbędzie?
Ja reprezentuję liczną część wyborców Platformy. Moje poglądy w pełni wpisują się w deklarację założycielską partii. Nie sądzę, żeby ktokolwiek z tego tytułu, z tytułu wierności programowi Platformy, chciał mnie z partii usuwać.
Wielu było polityków, którzy reprezentowali wielu wyborców i potem nagle się okazywało, że ich miejsca dla nich w Platformie nie ma. Nazwisk nie będziemy przytaczać, bo obaj je znamy, a i nasi słuchacze też.
Każda z tych sytuacji jest inna. Niektórzy odchodzili sami, na przykład Andrzej Olechowski.
Czy rozumiem, nie czuje pan, że zemsta Tuska będzie słodka i dotknie pana?
To jest naturalne zjawisko w każdej... Nie, nie sądzę, żeby pan premier kierował się takimi emocjami jak żądza zemsty.
To, co zaproponują konserwatyści, ten projekt ustawy będzie nazywał się ustawą o?
Tego nie wiem, bo nad tym projektem pracują z jednej strony pan poseł Żalek, on już wiele miesięcy temu przygotował swój projekt, teraz swoją propozycję przygotowuje grupa posłanek o takiej bardziej konserwatywnej wrażliwości, no ale generalnie rzecz biorąc oba te projekty idą w takim kierunku, jaki wskazał jeden.
To ile będzie tych projektów? 3, 1.
Jeden, jeżeli chodzi o środowisko konserwatywne, jeden w pewnym momencie wybierzemy, czy to będzie projekt Jacka Żalka, czy ten drugi. Natomiast idziemy w tym kierunku, który wskazał pan prezydent Komorowski.
Trybunał Praw Człowieka odtajnia polskie dokumenty na temat więzień CIA, my się burzymy. Ujawnienia czego my się tak strasznie boimy? Prawdy?
Przede wszystkim zaskoczyło nas i dało do myślenia to, że Trybunał w tak ważnej z punktu widzenia bezpieczeństwa sprawie podejmuje decyzje tak ryzykowne dla Polski.
No ale w tych polskich dokumentach będzie coś, co narazi Polskę na atak terrorystyczny albo jakieś konkretne osoby na zemstę terrorystów?
Myślę, mogę tutaj oprzeć się tylko na wypowiedziach, wczorajszej wypowiedzi pana ministra Szpunara, czy w wcześniejszych wypowiedziach przedstawicieli prokuratury, bo sam nie miałem dostępu do tych materiałów, ale myślę, że tam nie ma nic groźnego. Natomiast groźne jest co innego.
Sam fakt.
Groźny jest po pierwsze sam fakt, po drugie tworzenie wrażenia, że to Polska była obszarem czy głównym partnerem Stanów Zjednoczonych w zwalczaniu terroryzmu metodami niegodziwymi.
Przedostatnie pytanie. Czy minister sprawiedliwości umie odpowiedzieć na pytanie, czy w Polsce były więzienia CIA?
Nie mam żadnych podstaw, żeby twierdzić, że takie więzienia były.
A ma pan wiedzę? Pełną wiedzę na ten temat?
No, pytanie, co to znaczy pełna wiedza. Są informacje tajne także dla ministra sprawiedliwości.
Ale umie pan odpowiedzieć na to pytanie, czy nie?
Są ludzie w Polsce, którzy mają pełną wiedzę na podstawie moich rozmów z tymi ludźmi. Uważam, że teza o tym, że istniały tutaj więzienia CIA i że dochodziło w nich do tortur, jest nieuzasadniona.
Minister sprawiedliwości, dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.